Na górze wózek, wagon na dole. Zestawy dobre, że ja pierdolę. Na walentynki nie krępuj się, podaruj zestaw od KFD.
Marcin, patrz te paznokcie, Marcin, widzisz te paznokcie? To jest czystość. Góra. Stojaki, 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 stojaki. Okej, no spoko. Siema wszystkim, oczywiście łapska nie ma, jak zwykle. Ty masz, a ona ma, ja nie mam. Testujemy dzisiaj koszulę, pamiętacie takiego z brodą sklejoną, Grzegorz, jak się nazywał? Grzegorz Paleciak, a Grzegorz Paleciak. Robił w koszuli kiedyś tam 400 kilo, podobno miał zrobić, czy zrobił, nie pamiętam. Natomiast Aga dzisiaj będzie testować koszulę, nie wiem, 130, 140, 150 kg. Zobaczymy, ile koszula daje dziewczynom.
Ile zrobię, tyle zrobię.
Łapy nie ma. Rekord Agnieszki bez sprzętu około 115-120 kg, teraz aktualnie 110-115. No a w koszuli kiedyś wycisnęła ile?
140.
140. Idziemy teraz z Agą do 90 kg bez sprzętu. Później założymy koszulę. Zobaczymy, jak ciężko będzie wchodzić. Mam nadzieję, że nie. Chociaż lepiej, żeby była ciasna, nie? No ja. Idziemy. Raz, trzy razy. Dwa, trzy. Chciałem powiedzieć, że Aga w formie wyciska tyle samo praktycznie jak Paleciak, nie? No. Tylko Paleciak pracuje na grubie, ma zerwany biceps i czarne pazury, nie? Start. Góra. Stojak. O kurde. Stówę jeszcze dawaj, stówę. Idziemy rozgrzewkę, 100 kg. To komendy, komendy.
Okej.
Gotowa? O kurwa, ale ciężkie, ja pierniczę. Start. Góra. Stojak. Ok. Luks. Idziemy dalej, teraz koszula. Ubieramy koszulę niedzielną. Kolor jaki?
Kamerzysta przyjdzie później.
Czarny, nie? Nie naciągamy tego, tylko poprawimy to. Troszeczkę wyżej damy, bo... Trzymaj się tutaj, trzymaj, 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 trzymaj. Stare czasy w koszuli. Aga ma w ogóle szansę na medal. Na świata, nie?
No, na drugie miejsce.
Szanse są duże, więc warto pojechać. Już ma medal, nie? Masz brązowy medal. Brąz. Ma brąz w wyciskaniu na klatę. Czyli każdy, który wyciska na klatę, ma brąz. Na klacie, nie?
Gotowa?
Okej.
No leciutko, no dawaj. I góra. No, dziewczyno, dawaj. No, łokcie do przodu bardziej i góra. Okej, dobra, wystarczy. Pierwsze koty za płoty. Luz, luz. Jakie dusiło cię?
No troszkę.
Fajna jest koszula?
Super.
Koszula. Nie jest fajna.
Dzisiaj trening w koszuli, pierwszy raz od roku. Zawody za tydzień. Mam nadzieję, że się uda. Jakiś fajny rekordzik. No, <laughs> nie planuję żadnego miejsca, ale mam nadzieję, że się zbliżę do mojego rekordu, jaki osiągnęłam rok temu na zawodach. 127,5.
Teraz idziemy 120. Pierwsze powtórzenie do butelki, drugie już bez. Ok? Start. Góra. Start. Góra. No, okej, stek. Dobra. Mój komentarz jaki jest? No drugi technicznie był słaby. Sam ruch wyciskania. Pływała w taki sposób, ale pierwszy raz wchodzi w koszulę od roku ponad, tak? Od roku. No bo te zawody takie znienacka wyszły. Znienacka, bo okazało się, że są szanse na medal, więc czemu nie, nie? Tak? No ale dzisiaj przyjechaliśmy po to tutaj, aby się nauczyć wyciskać w koszuli. 125 więcej niż Michał Żądło. <laughs> Rekord Michała, teraz pobijamy z El Toro. Agresywna masa, dawaj.
Okej.
Start. Łokcie, łokcie pilnuj, góra. Na stojaki. Stojak. Ładnie, ładnie. Okej, brakowało poprowadzenia łokci do przodu bardziej. Wtedy dół będzie silniejszy. Jak uważasz? Co?
Masz rację.
Tak?
Tak.
Mhm. Wycisnęłaś teraz więcej niż Michał Żądło. Wiesz o tym.
Nie
<laughs> Gnoju. 130. Teraz łokcie do przodu, pamiętaj trochę, dobra?
Okej. Jakoś to poszło. <laughs> Nadgarstki wyprzedziły łokcie, tak? Czyli taka była sytuacja. Czyli tu ładnie, ładnie, ładnie i nagle było bach. To jest właśnie błąd. Jeśli utrzymasz tą pozycję, czyli polecisz tak, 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 a nie w tym momencie tak, no to w tym momencie, czyli w takim ustawieniu lub w takim ustawieniu będziesz miał więcej siły. <laughs> Może być tak. Dawaj. Start. Prawo, wyciskaj. Prawo. Góra. Na stojaki, na stojaki, na stojaki, na stojaki, na stojaki, na stojaki. Okej, tak. No. Nie wiem, jak to było widać. <laughs> Jak to zrobiłaś, nie mam pojęcia. Z tej perspektywy ciężko ocenić. Wiem, że byłaś bardziej po lewej stronie chyba, nie? Tego lepiej w prawo wyciskaj. Czaisz? Więcej powiem, musi być inny podawacz. Powiedz kiedy.
Już.
Start. Góra. Stojaki, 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 stojaki. Okej, no spoko. Zaraz komentarz tylko zobaczę. Daj. Nie, nie było źle, tylko na stojaki bardziej. No brakowało tego, aby z dołu od razu atakować stojaki pod skos, pod ukos. A ona na początku lekko na brzuch, a później dostawiała kroczkami w stronę stojaków. Marcin! Patrz te paznokcie, Marcin! Widzisz te paznokcie? To jest czystość. Dobrze jest? Mocno?
Jeszcze.
Jeszcze coś mocniej? Jest? Kurwa. Okej. Start. Góra. <laughs> Jest, spadło. Spadło po prostu jej to. Nie ustawiła jeszcze ręki. Ta sztanga spadła jak Robert Mateja ze skoczni, czyli jak worek kartofli, nie? Brakowało ustawienia po lewej stronie, wszystko. Czy te obciążenie było bardziej po lewej stronie, tak? Po lewej stronie czułaś, nie? Po lewej stronie obciążenie. Nie wiem, czy to była komenda start i twoja reakcja, czy po prostu ta sztanga spadła. <laughs> Dobra.
Zmęczenie już teraz wyszło w tej serii ostatniej, niepotrzebnie robiliśmy. Ja nie chciałem, Aga chciała.
Za mało treningu było.
Dobra. Okazało się, że to nie było 145, tylko 155 kg. Czyli o 10 kg za dużo. Skończyliśmy trening, poszło 140 kg, czyli wyrównaliśmy rekord Polski już na pierwszym treningu, tak?
Na pierwszym treningu od dłuższego czasu.
Tak, dokładnie, więc od razu opanowała tą koszulę, oczywiście w cudzysłowie, ponieważ trochę tych błędów było, a to świadczy o tym, że mamy duży zapas. Ile planujesz?
142,5?
I chciałem powiedzieć, że kot bije kobiety, pokaż. Są pręgi. Pręgi, czyli trening w koszuli zaliczony. I wycisnąłeś więcej niż paleczek. Dobra. Koniec, nie? Łapy nie ma.
KFD zaczyna rozbój, ćwicz, jedz, śpi, powtórz KFD. Wjeżdża na teren, jest masa, jest klasa, więc jedziesz. KFD zaczyna rozbój, ćwicz, jedz, śpi, powtórz KFD. Wjeżdża na teren, jest masa, jest klasa, więc...